Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w niedzielny poranek. Przychodzę do Was z tygodniowym czytaniem e, żywiołów, minerałów i skryptem runicznym ochronnym na cały tydzień dla poszczególnych cyfr numerologicznych. Jak zawsze zaczniemy od kart minerałów dla poszczególnych cyfr. Oczywiście pamiętajcie, jest to czytanie ogólne, więc wszystko to, co z Wami rezonuje, co jest Wam pomocne, to, co z Wami współgra, korzystajcie, a resztę powierzcie żywiołom. I zobaczymy, zaczniemy od jedynek. Jedyneczki na ten tydzień mogą pracować z koralem szlachetnym. Dwójeczki, bursztyn. Trójeczki, szafir. No, wspaniała, mocna ochrona, jedna z najsilniejszych. Czwóreczki, onyks. Kochani, z onyksem to jest tak troszkę inaczej. Onyks nie jest dla wszystkich, nie zawsze. Do onyksu trzeba dojrzeć, do onyksu trzeba się przyzwyczaić. To bardzo mocna energia. O onyksie, o onyksie kiedyś Wam opowiem, dlatego pozwolę sobie dla czwórek wyciągnąć jeszcze jedną kartę, ponieważ, no tak jak powiedziałem, onyks nie zawsze i nie dla wszystkich. Czwóreczki. Kwarc dymny. Kwarc dymny ma, mówmy, odrobinę podobne cechy, niemniej jednak jest już zdecydowanie bezpieczniejszy. No, daje możliwość połączenia się z drugą stroną, ale w o wiele bezpieczniejszy sposób. Kwarc dymny również może przyjąć nasze wszelkie, no, sytuacje takie troszeczkę e, przykre, dodać nam więcej odwagi i otuchy. Piąteczki. <clears throat> Agat ognisty. Szóstki. Hematyt. Siła, moc, potęga. Szóstki jak najbardziej dla Was. Siódemki. Labradoryt.
Jeden z moich ulubionych nomen omen <laughs> minerałów. Bardzo rezonuje z siódemkami zresztą. Ósemki oliwin, czyli bogactwo. Dziewiątki granat, namiętność. Z granatem jest też tak, iż e, granat noszony przez kobiety wzmaga e, poczucie piękna, wartości, seksualności, sensytywności. E, przez mężczyzn granat nie powinien być zbyt długo noszony ze względu na to, iż granat dodaje bardzo dużo e, energii, namiętności, e, ale też i walki. Więc czasami mężczyźni, którzy noszą e, biżuterię, chociażby bransolety jakieś z granatem, no czasami e, bywają przeenergetyzowani, bywają troszeczkę kapryśni, a brutalniejsi, więc z granatem trzeba też uważać. Teraz zobaczmy cyfry mistrzowskie. Jedenastka, magnezyt, przenikanie, ale też i przyciąganie wszystkiego, co dobre. dwadzieścia dwa. Topaz, czyli prawda, czyli odrodzenie. trzydzieści trzy. Chryzokola, odpowiedzialność, przepiękny minerał. I czterdzieści cztery. Turmalin arbuzowy, czyli tolerancja, ale też i połączenie e, równoważnia um, sił męskich i żeńskich, e, duża ochrona, ale też i duża, duże poczucie piękna, miłości i estetyki. Tyle karty minerałów. Zobaczmy jeszcze, z jakimi żywiołami e, będziemy mogli współpracować. I tak dla jedynek <clears throat> powietrze. Dla dwójek mamy ziemię. Dla trójek mamy ogień. Dla czwórek mamy ziemię. Dla piątek również ziemia. Dla szóstek mamy ogień. Dla siódemek mamy ziemię. Dla ósemek również ziemia. Dla dziewiątek mamy powietrze. I cyfry mistrzowskie. Dla jedenastek mamy ogień. Dla liczby dwadzieścia dwa mamy powietrze.
Dla liczby trzydzieści trzy ziemia i czterdzieści cztery woda. Także wszystkie żywioły się pojawiły. Pamiętajcie, że dla poszczególnych żywiołów przypisane są poszczególne kolory i tak dla ognia czerwony, dla powietrza żółty, dla wody błękitny, a dla ziemi brązowy lub zielony. Z takimi kolorami, takimi odpowiednikami żywiołów możecie pracować, możecie przystroić wasz ołtarz, wasze magiczne przestrzenie i myślę, że opieka żywiołów jest na tyle silna, że no, przyniesie same korzyści i dobrą energię na najbliższy tydzień. Teraz zapraszam Was do wysłuchania skryptów, które z najwyższą atencją i intencją dla nas spróbuję wybrać. I tak znów zaczniemy od jedynek. Runa kosa, runa pierścienie i runa gwiazda. Kochani, jedynki w tym tygodniu być może będą mm, pozbywać się wszystkiego tego, co im jest niepotrzebne, co z nimi nie rezonuje. Toż to też czas najlepszy na oczyszczanie. Niedługo e, mamy nów, więc jak najbardziej. Ale to oczyszczanie będzie w bardzo dobrym porozumieniu ze samym sobą, z całą przestrzenią. Runa pierścienie pomoże w dobrej ocenie tego, co jest balastem, a runa gwiazda zadba o to, aby to wszystko przy, przyczyniło się do lepszego samopoczucia, do spełnienia być może naszych marzeń. To czas, kiedy będziecie mogli pozbyć się wszystkiego tego, co jest wam niepotrzebne, w dobrym poczuciu spełnienia i ta sytuacja może spowodować, iż przyjdzie do was nowe, lepsze, być może to, o czym marzyliście, będzie miał najlepszy czas do tego, aby się zrealizować. Tego wam z całego serca życzę. Dwójeczki. Wow, runa kosa. Runa mężczyzna.
I runa pierścienie. No, kochani. Przed Wami też jakaś praca, też e, sytuacje, których chcecie się pozbyć, które Wam ciążą, ale z mocną, silną, zdecydowaną męską energią zadziałacie w dobrym porozumieniu, w dobrych poczuciu wartości, e, w dobrych relacjach z samym sobą, ale też i z przestrzenią, ze światem, który e, jest, w którym żyjecie. Także jak najbardziej znów energia odcinania z dobrą, mocną, pozytywną energią i w porozumieniu ze sobą. Czas porządków? <laughs> Być może. Teraz trójeczki. No, zostawmy, bo tak wylosowało się. Runa oko, runa fale i runa żniwa. Trójeczki. Ten tydzień dla Was będzie bardzo, bardzo silny, bardzo ochronny. Runa oko to najsilniejszy, najsilniejsza runa ochronna, to najmocniejszy e, znak ochronny, magiczny. Uważajcie troszeczkę na swoje emocje. Być może tutaj troszeczkę może być delikatnie, może lekko płaczliwie albo zbyt mocno emocjonalnie, więc tu na to uważajcie, ale na wyniku jest runa żniwa, to czas, zapowiedź dobrych żniw, dobrych plonów, dobrych efektów, sukcesów, więc myślę, że w dobrej ochronie, z w pełni wyważonymi emocjami osiągniecie dzisiaj w tym tygodniu jakiś e, sukces. Być może to czas na to, aby poprosić szefa o podwyżkę, e, pójść e, jak po swoje, e, no, zbierać wszystko to, co w tej chwili zasialiście i wyrosło. Więc takiego tygodnia Wam życzę. Kreatywnego, w dobrym poczuciu wartości i ze spełnionymi e, życzeniami. Teraz czwóreczki. Runa romans, runa mężczyzna i runa rozdroża. Czwóreczki. Tydzień zapowiada się bardzo emocjonalny, bardzo romantyczny, być może nawet miłosny. Jeżeli stoi przed Wami jakiś mężczyzna, który próbuje się Wam oświadczyć, myślę, że to dobry czas. E, może warto czasami troszeczkę coś przemyśleć. Runa rozdroża to czas na przemyślenie, na zobaczenie, ocenienie najlepszej drogi działania. Więc jeżeli taki ktoś się na Waszej drodze pojawił, no to wypada troszeczkę pomyśleć, no ale obrać tą drogę, która jest dla Was najlepsza, najważniejsza.
E, Runa romans również mówi o dobrym czasie w pracy, o tym, że być może będą jakieś zmiany, być może e, no, dostaniecie awans, może ktoś Wam zaproponuje jakąś zmianę, która, w której po, poczujecie się lepiej, może awansujecie na jakichś kierowników działów. E, Korzystajcie z tego. Runa rozdroża ukierunkuje Was na dobre czynienia, energia runy mężczyzna da Wam tego powera do działania, tego, tej determinacji do realizacji właśnie takich celów. Także dla czwóreczek mocna energia działania na ten tydzień. Teraz piątki. Runa Słońce, runa rozdroża i runa lot. Piąteczki. Ten tydzień zacznie się bardzo, bardzo dziarsko, bardzo energetycznie. Runa Słońce mówi o e, ujawnianiu tego, co było ukryte, zakryte, to, co było do tej pory niejasne. Być może runa e, rozdroża jeszcze Was troszeczkę gdzieś tam przetrzymuje na pewnych takich e, sytuacjach no, niepewnych, zastanawiających, ale to nic złego. Czasami jest lepiej się zatrzymać, aby móc dobrze ocenić sytuację i wybrać odpowiedni kierunek. No ale już runa lot da Wam polot, lotność umysłu, elokwencję wypowiedzi, siłę i polot działania. Runa lot jest również bardzo mocną i bardzo dobrą, korzystną runą na wszelkie podróże, czy to takie wakacyjne, czy delegacje zawodowe. Także jeżeli macie ochotę, możecie korzystać właśnie z runy lot we wszelkich waszych podróżach. Myślę, że ten tydzień dla piątek będzie bardzo mocno energiczny, ujawniający pewne aspekty ważne dla Was i kierunkujący na odpowiednie tory do odpowiedniego działania z mocną siłą kreatywności, z mocną siłą działania i dużą dozą ochrony. Teraz zobaczymy szósteczki. Runa fale, runa rozdroże i runa oko. Szósteczki. Być może ten tydzień zacznie się dosyć emocjonalnie. Być może coś jeszcze musicie przepracować, coś musicie zamknąć. No, o tym też świadczy runa rozdroże. To jest runa, która jest lekko przetrzymująca, niemniej jednak dająca dobry kierunek. Opanujcie emocje. Jeżeli potrzebujecie wypłakania się, wykrzyczenia komuś czegoś, zróbcie to. Absolutnie zróbcie to, bo to was oczyści i da wam dobre pole do działania.
Stanie na rozdrożu jest niczym złym. Najczęściej na rozdrożach a, leżą duże kamienie, na które warto wejść, poczuć energię uziemienia, poczuć energię Matki Ziemi, ale kamienie też dają możliwość lepszego spojrzenia w koło. Daje, dają Wam pewne wyniesienie i możliwość wyboru najlepszego kierunku. Korzystajcie z tego. Myślę, że ochrona, która zagwarantuje Wam runa oko, będzie bardzo silna. To dobry czas do tego działania. Być może z emocjami, ale gdzie są działania, tam są również emocje. Ale myślę, że tydzień będzie bardzo silnie ochronny dla Was. Da Wam możliwość samorealizacji, pozbycia się wszystkiego tego, co jest negatywne. Runa fale również pięknie oczyszcza z tego, co właśnie jest balastem. Korzystajcie z tej runy również. No i twórzcie. Myślę, że emocje, kierunki działania i ochrona na ten tydzień bardzo, bardzo korzystne. Teraz siódemki. Runa romans, runa księżyc i runa oko. Siódemki. Tydzień zacznie się emocjonalnie, bardzo, bardzo silnie uczuciowo, w poczuciu dobrych relacji, w nawiązywaniu być może nowych relacji. Korzystajcie ze swojej wielkiej wiedzy, korzystajcie z energii magii księżyca, w tym wasza siła. No, opiekę macie niesamowitą. Runa oko da wam moc działania, bezpieczeństwo tego działania. Siódemki są najczęściej bardzo mm, silnymi, bardzo indywidualnymi osobami, z dużą wiedzą, taką starą, więc korzystajcie z tego w dobrym poszanowaniu własnej wartości, w poszanowaniu drugiej osoby, całego świata, ale myślę, że wy o tym wiecie doskonale. Korzystajcie ze swojej wiedzy. Energia księżyca jest również energią bardzo ochronną, odcinającą wszelkie negatywy, no ale ochrona przy was jest bardzo silna, więc jak najbardziej. Runa romans, runa księżyc i runa oko. Niech się dzieje. Teraz skrypt dla ósemek. Runa rozdroża, Runa mężczyzna i runa lot. Ósemki. Być może tydzień zacznie się lekko leniwie, troszeczkę zwalniająco. Przed Wami czas decyzji, czas a, jakichś negocjacji, czas zastanowienia. E, I bardzo dobrze, kierunkujcie tą energię, energię runy mężczyzna jak najlepiej, jak dla najwyższych Waszych wartości, abyście mogli w pełni rozwinąć skrzydła, a runa lot doda Wam tej lotności umysłu, elokwencji wypowiedzi, siły do działania, przebicia się wśród tłumu, aby osiągnąć jak najlepszy kierunek, jak najlepszą drogę dla Was. Obdarzy Was również energią i ochroną w czasie wszelkich wyjazdów, podróży, czy to biznesowych, zawodowych, czy też takich wakacyjnych. Kochani, działajcie w jak najlepszym kierunku, rozglądajcie się, działajcie z siłą ha, męską, chciałem powiedzieć wodospadu, ale to tak raczej woda. No i dbajcie o siebie, pamiętajcie o bezpieczeństwie. Myślę, że tydzień bardzo, bardzo udany, z dużą energią, no taką mocną, męską działania. I dziewiątki. Runa kobieta, runa romans i runa słońce. Dziewiątki. Przy Was będzie stała energia i kobieca, ale też i męska poprzez słońce. Kobieca. Tydzień być może zacznie się lekko romansowo, lekko finezyjnie, tak um, bardzo głęboko uczuciowo, a, ale to wasza siła, to wasza e, moc. Dziewiątki bardzo często są właśnie takie emocjonalne, e, bardzo uczuciowe. A być może otworzy się możliwość jakiegoś e, romansu, poznania kogoś, jeżeli jesteście osobami stanu wolnego. Pamiętajcie, że wchodzimy tylko i wyłącznie w relacje czyste. Wchodzimy w relacje no, jawne, czyste, tam gdzie no, nie ma pewnych zależności jeszcze. No a dobra, mocna energia słońca pomoże Wam w uwidocznieniu wszelkich sytuacji niejawnych, zakłamanych, sytuacji, które nie do końca są oczywiste. Więc myślę, że jak najbardziej tydzień upłynie Wam w dobrym i bezpieczeństwie, i w dobrej energii słonecznej, i w dobrym poczuciu wartości z nutą właśnie emocjonalności, romansów i z delikatną, a zarazem silną energią kobiecą. Zostały jeszcze cztery cyfry mistrzowskie. Zobaczmy skrypty dla jedenastek.
Runa oko, runa rozdroża i runa księżyc. Jedenastki. Tydzień będzie bardzo bezpieczny, aczkolwiek decyzyjny. Być może przyjdzie Wam na chwilę się zatrzymać, ocenić sytuację, wybrać najlepszą z możliwych dróg, ale Wasza głęboka wiedza, wiedza i zarówno magiczna, ale też i życiowa, jak najbardziej Wam w tym pomoże, wytyczy ten dobry kierunek i pomoże jakby realizacji Waszych celów i zamierzeń. Jesteście pod ochroną runy Oko, która jest najsilniejszym ochronnym znakiem z run czarownic, więc jak najbardziej tydzień bezpieczny, bardzo być może decyzyjny, ale wy tak naprawdę już wiecie, jaką decyzję podjąć. Runa Oko, runa rozdroża i runa księżyc. Niech się dzieje. Teraz skrypt dla cyfry dwadzieścia dwa. Runa romans, runa pierścienie i runa gwiazda. No kochani, dwadzieścia dwa. Być może przed niektórymi z Was, dwudziestej dwójki, yy, bardzo ważna decyzja. Być może decyzja o podjęciu nowej drogi życia, o ślubie, o spełnieniu marzeń, o w końcu waszym partnerze na czas, który jest wam dany. Wszelkie runy, które dla was dzisiaj wylosowałem, o tym świadczą. Runa romans mówi o czasie romansu, o czasie uniesień miłosnych, o dobrym czasie w poczuciu wartości swojej i partnera. Runa pierścienie zapowiada związki, relacje, runa gwiazda spełnienie marzeń. Więc być może ten tydzień będzie tygodniem, w którym właśnie będziecie spełniać te marzenia, będziecie rozpoczynać nowe drogi. Być może otwiera się przed wami szansa na realizację najskrytszych marzeń i tego wam z całego serca życzę. Runa romans, runa pierścieni i runa gwiazda. Skrypt dla trzydziestki trójki.
Runa księżyc, runa kosa i runa romans. Trzydziestki trójki. Najbliższy tydzień będzie upływał na odcinaniu różnych balastów, różnych sytuacji, które Wam ciążą, które są Wam niepotrzebne, ale Wy już wiecie, bo runa księżyc mówi o dużej wiedzy, o znajomości sytuacji, tematu. Pokazuje to, co jest ukryte, to, co jest nie do końca jawne i pewne, po to, żeby to odciąć, ale w zgodzie ze sobą, w porozumieniu, w poczuciu własnej wartości i w poczuciu wartości tego, co Was otacza. Także korzystajcie ze swojej starej, dobrej, mądrej wiedzy, aby odciąć wszystko to, co jest Wam balastem, aby poczuć się lepiej i móc nieść dobro, aby móc się nim dzielić. Runa księżyc, runa kosa i runa romans dla trzydziestek trójek. I ostatnia cyfra, czterdzieści cztery. Runa fale, runa gwiazda i runa lot. Czterdziestki czwórki. Tydzień zacznie się Wam nieco emocjonalnie. E, uważajcie, aby no, te emocje troszeczkę trzymać na wodzy. E, no, pewna doza melancholijności być może jak najbardziej, ale i dużych wzruszeń. Tym bardziej, że przy runie gwiazda, czyli runie spełnianych marzeń, spełnianych realizacji, planów, no, może się pojawić jak najbardziej, ale to będzie szybkie działanie, to będzie szybka realizacja, więc jeżeli macie w planach jakieś osiągnięcia, macie sprawy, których nie mogliście przeforsować, sprawy, które Wam ciążą, jak najbardziej pracujcie, afirmujcie, działajcie. Wszystko powinno się w tym tygodniu Wam udać jak z przysłowiowego spłatka, w dobrym czasie, w prędkim, szybkim czasie realizacji, w dużej ochronie, bo runa lot to też runa ochronna, podróżna, także jeżeli podróżujecie, jeżeli macie jakieś wyjazdy biznesowe, zawodowe czy wakacyjne, jak najbardziej ta energia będzie Wam służyła swoją pomocą. Runa fale, runa gwiazda i runa lot dla czterdziestek czwórek. Kochani, Tyle na dziś. Korzystajcie z tych energii, korzystajcie z tych e, naszych działań wspólnych. E, energia minerałów zawsze jako dary Matki Ziemi są nam pomocne, mm, przydatne, obdarowujące dużą energią, dużą dozą radości, spokoju, e, szacunku, miłości. Energia minerałów jest naprawdę bardzo, bardzo wręcz nieoceniona. Korzystajcie. E, działajcie z żywiołami. One odpowiednio nas na, doenergetyzują, dadzą nam e, dobre kierunki, wytyczne, dobrą ochronę, a skrypty runiczne jak najbardziej w jak najwyższym dobru dla Was, e, bez szkody dla nikogo. Jeżeli jest taka wola Wasza, jeżeli to z Wami rezonuje, korzystajcie, e, zapiszcie je sobie na karteczkach, noście blisko siebie, w portfelach, w kieszeniach. Dowolność jest e, wszelka. Działajcie, czyńcie, radujcie się całym tygodniem, twórzcie, a po prostu bądźcie szczęśliwi, zakochani, dobrze zorganizowani dla najwyższego waszego dobra. Pięknie dziękuję za wysłuchanie mnie, a za waszą poranną obecność. Życzę wam owocnego, dobrego tygodnia w poszanowaniu siebie i całej waszej przestrzeni. Radości wam życzę i uśmiechu i w sercu, i na twarzach. Korzystajcie z energii słońca, z energii ziemi, z energii księżyca. I do usłyszenia w najbliższym naszym spotkaniu.